Witam. Dzisiaj pokażę Wam prosty sposób na zarabianie pieniędzy. Będzie to nowy surfbar o nazwie Z-Barre.com. Program polega na wyświetlaniu reklam na monitorze Waszego komputera. Obsługa banera jest prosta i nie wymaga dużego doświadczenia. Zatem do roboty. Przedstawię Wam proces rejestracji i instalacji Surfbara. W opisie umieszczam link do strony, z której możecie dowiedzieć się więcej szczegółów oraz wskazówki dotyczące programu. Serdecznie zapraszam. Oto moja strona opisująca możliwości programu. Znajdziecie tutaj najpotrzebniejsze informacje dotyczące Z-Barre.com. Zatem przejdźmy do szczegółów. Surfbar Z-Barre.com powstał 1 września 2012 roku. Jest jeszcze mało znany, ale zdobywa coraz większą popularność. Minimum do wypłaty możemy uzbierać zaledwie w kilka, kilkanaście dni. Nie musisz tu potwierdzać obecności przed komputerem i nie ma też żadnych ograniczeń co do ilości zbieranych punktów. Surfbar zalicza je, nawet gdy cię przy nim nie ma. Minimum potrzebne do wypłaty wynosi tylko 10 euro. Jest to bardzo mało w porównaniu do innych firm oferujących takie usługi. Przelicznik zmienia się często i każdego dnia jest inny. Dlatego najlepiej konwertować punkty na pieniądze, kiedy ich wartość osiągnie granicę 9 eurocentów. Co można dodać więcej? Zarobione punkty możemy wymienić na gotówkę, nagrody lub kody, np. 20 Pass, iPass oraz inne, łącznie 16 różnych programów. Ponieważ nie ma tu kontroli obecności przed komputerem, nagradzane są osoby, które oglądają Surfbar. Podczas działania baneru pokazują się tzw. obrazki Smile. Za każde kliknięcie otrzymujemy losową ilość punktów. Oprócz punktów bierzemy udział w konkursach dziennych i konkursie miesięcznym. Po uzbieraniu odpowiedniej ilości Smile możemy otrzymać nagrody w postaci gotówki, punktów oraz dodatkowych gier. Baner posiada trzy wielkości paska reklamowego. Czym większy baner, tym więcej punktów zdobywamy. Surfbar posiada trzy poziomy poleconych. Pierwszy 25%, drugi 15% i trzeci 10%. Jest to idealny moment na szukanie poleconych. Surfbar nie jest jeszcze bardzo znany i łatwo można złapać kogoś, kto również chciałby trochę zarobić. Dlatego zapraszam do szybkiej rejestracji. Życzę dobrej zabawy i wysokich zarobków. Oryginalna strona Z-Barre.com jest w języku francuskim lub angielskim, dlatego pokrótce wytłumaczę, o co w niej właściwie chodzi. Oto nasza strona. Odwiedzając ją po raz pierwszy, musimy się zarejestrować. Tutaj mamy odnośnik. Klikamy. Ukazał się formularz rejestracyjny. W pierwszym polu wpisujemy nasz adres e-mail.
W drugim powtarzamy nasz adres e-mail. Następnie wpisujemy nasze hasło i powtarzamy hasło. Następnie klikamy przycisk rejestracji. Ja posiadam już konto w serwisie, dlatego nie będę się powtórnie rejestrował. Po aktywowaniu konta przechodzimy do logowania w programie. Tutaj wpisujemy nasz e-mail, a poniżej hasło. Po zalogowaniu się naszym oczom ukazuje się panel użytkownika. Po środku strony ujrzymy nasze pseudo. Jest to nazwa wyświetlana innym użytkownikom. Początkowo będą to zwykłe liczby. Możemy zmienić nazwę, używając własnego pseudonimu. W tym miejscu wyświetla nam się, ile punktów zarobiliśmy do tej pory. Tutaj ile pieniędzy mamy już na swoim koncie. Osoby polecone, czyli wszyscy ci, którzy zarejestrowali się z naszego linku. Status VIP oraz kredyty, które możemy wykupić za realne pieniądze. Po lewej stronie w zakładce Member Area znajdziemy wszystkie rzeczy potrzebne do obsługi konta. W odnośniku Z-Barre mamy możliwość pobrania naszego banera, po czym wyświetlania reklam na naszym monitorze. W drugiej zakładce znajdziemy reklamy, po których obejrzeniu otrzymamy odpowiednią ilość punktów dodanych do naszego konta. W większości jest to 10 punktów, więc nie trudno policzyć, że wystarczy 10 reklam, aby zdobyć 100 punktów. W trzeciej zakładce znajdziemy osoby polecone. Jest tutaj link do rejestracji dla innych osób oraz baner, którym możemy promować naszą stronę. Poniżej znajdziemy osoby, które zarejestrowały się z naszego linku oraz ich postęp w programie. Kolejne zakładki informują nas o zebranej kolekcji obrazków Smile oraz różnego rodzaju konkursach w programie. Ciekawostką jest ostatnia zakładka, w której zbieramy bonusy. Co 100 wyświetlonych reklam w banerze otrzymujemy jeden ticket, który możemy wykorzystać na gry i zabawy, za które otrzymujemy punkty i inne nagrody. Tickety możemy też otrzymać za punkty, które zdobyliśmy w programie lub kupić za realne pieniądze. W programie odnajdziemy też sekcję dla VIP-ów. Możemy zostać super poleconym, grać w gry, w których wartość wygranej jest większa niż normalnie oraz zarządzać kredytami. Prawie na samym dole znajdziemy aktualne statystyki programu. Jest tu podana ilość zarejestrowanych użytkowników, użytkowników, którzy zarejestrowali się dzisiaj oraz na przykład wypłacone pieniądze. Codziennie rejestruje się około 200 użytkowników, a suma wypłat bardzo szybko się powiększa. Przejdźmy teraz do obsługi samego banera. Włączamy go standardowo, po czym czekamy, aż się załaduje. Baner możemy przestawiać w dowolne miejsce na ekranie, jednak nie możemy go poza niego wysunąć. Klikając prawym przyciskiem myszy na logo Z-Barre'a możemy znaleźć opcję banera, np. wyłączenie górnej belki informującej nas o zdobytych punktach.
Są tu też takie opcje jak zmiana wielkości banera. Ja preferuję pierwszą lub ostatnią, ponieważ środkowa jest bardzo rozciągła. W tak dużych proporcjach banera o wiele szybciej będą naliczane nam punkty oraz bardziej widoczne będą obrazki smile wyświetlane z prawej strony banera. Z grubsza to by było na tyle. Więcej możecie dowiedzieć się na mojej stronie lub po prostu wypróbować Surfbar. O, właśnie pojawiła się buźka smile. Klikamy ją, po czym zostaje dodana do naszej kolekcji. Nie zostaje mi nic innego, jak zaprosić Państwa do rejestracji i życzyć dużych zarobków. Powodzenia!